W Opolu korzystanie z pomocy mediatora ciągle jeszcze jest mało popularne. W sądzie okręgowym przy jego pomocy udaje się rozwiązać zaledwie kilka sporów rocznie. Opolanie nie wiedzą, że istnieje taka możliwość rozwiązywania konfliktów, dlatego aby przybliżyć im korzyści, jakie płyną z mediacji, mediatorzy odpowiadali dziś na pytania.
Chcemy po prostu upowszechnić i wśród osób zainteresowanych, czyli potencjalnych klientów sądu, jak i samym sędziom, uzmysłowić, co można osiągnąć przy, przy pomocy mediacji.
Z usług mediatora mogą skorzystać między innymi pary, które po rozwodzie nie potrafią na przykład porozumieć się w kwestii opieki nad dzieckiem.
Sprawy dotyczące dzieci, jeżeli chodzi o regulację ich jakichś na przykład wyjazdów, tak, kiedy dzieci mają wyjeżdżać, z kim, jeżeli sąd tego wcześniej nie uregulował albo uregulował to tylko w jakiś sposób ogólny. Mogę ustalić na przykład właśnie to, z kim dziecko wróci ze szkoły, czy ten ktoś je odwiezie. Mogę ustalić to, czy dziecko na przykład pójdzie z tym rodzicem, wyjedzie na przykład na trzydniowy urlop.
W drodze mediacji mogą zostać rozstrzygnięte również niektóre sprawy karne.
Są to sprawy jakichś kłótni międzysąsiedzkich, obrażania się, ubliż- obrażania się wzajemnego, ubliżania sobie. Wszystkie te drobne sprawy mogą być kierowane do mediacji i w tych sprawach może dojść do umorzenia postępowania karnego i ta ugoda zastąpi po prostu orzeczenie sądu, bo rozwiąże problem.
W poważniejszych sprawach karnych, takich jak na przykład rozboje, mediacje nie zastąpią postępowania przed sądem, ale zawarta między sprawcą a pokrzywdzonym ugoda może wpłynąć na wysokość kary. Lista mediatorów dostępna jest na stronie Opolskiego Sądu Okręgowego pod adresem w w w kropka opole kropka s o kropka gov kropka p l.